Coś tam jest.
Jest, jest. Idziemy ten chodniczek jeszcze zobaczyć.
Do przodu?
Tak. Weźcie światełka. Czekaj, Krzysiu, bo to...
Czekaj, czekaj, pierwszy.
O, właśnie.
Za tego, o. Reklamówka zostaje.
Tak, zostaje. Zamknęli nam sklepy i nie mamy się gdzie teraz podziać z reklamówkami. Ale doszliśmy do wniosku, że zaczniemy chodzić z kartonami, bo są bardzo fajne. Nie, Krzysiek? Będziemy <laughs> chodzić do przodu.
I światło teraz.
Ale jak ona się tam wydostała?
No to będzie trzyma szklankę. Więc podejrzewam, że
No.
jesteśmy za głęboko, nie?
Bardzo ładne. Mały stan wody, no ale dobrze, że woda jest. Pić tej wody raczej nie będziemy, ze względu na to, że sanepid zabronił.
Sanepid zabronił.
Jest teraz okres taki właśnie. No niedługo może być nawet stan wojenny.
No właściwie już może być, bo ja to
Może być, bo w niektórych krajach już ogłosili, u nas też może być. Dlatego poszliśmy do takiego zaginionego świata.
miejsca.
Jurassic Park. I są ślady po zwierzętach. O, proszę bardzo. Kultury pleśni pływają. Poszukamy też minerałów. Belki mamy. I idziemy teraz do labiryntów. Chodźcie. Oglądamy właśnie sobie te piękne. Tu mamy czaszkę lisa. O. Obiekt ciekawy. Patrzcie, jaka fajna ta dziurka tu jest.
No to mówiłam babci o tym.
No. I tu mamy taki otwór właśnie. To chodź tutaj. I teraz zrobimy tak.
Jest?
O, i piękna rzecz. Dobra. Idziemy dalej.
O właśnie, tu jest pięknie.
Poczekaj chwilę. To już przodek?
Tak.
To przodek.
Przodek.
Przodek i tam jeszcze ktoś coś chciał zrobić chyba.
Tak.
Nie.
Tam kukułcze jajo tam ktoś chciał znieść.
Dalej nie.
Półeczka.
Zobaczcie tutaj.
Prawda?
Tak. Dobrze, że jeszcze nie ma tutaj skrzynki geocachingowej, bo teraz wszędzie montują.
Zdjęcie.
Zdjęcie to oko można takie zrobić. Nie ma to tamto. Proszę bardzo. Dwa kalosze. Jeden ma taki kolor, drugi taki.
Najnowsza moda.
Tym bardziej po prostu stępam na nogę i dlatego mi ta noga wybielała już.
Powiedz, że zapomniałeś, która jest prawa.
Już. I zapomniałem, która sprawa, to mam też tak, ale ta już mnie zbielała, bo to jest bielactwo już. Chodzę już 5 lat po sztolniach i kalosz już mi wybielał, zobaczcie.
Ze starości.
A drugi jeszcze jest zielony. Mniej stąpam, mniejszy jest nacisk i dlatego jest zielony. Ten jest biały. I musicie zapamiętać, klasyczny element wyposażenia każdego eksploratora. Nie jakaś torba kupowana nie wiadomo gdzie, za jakie pieniądze, tylko kup online, kup taniej, Carrefour, zobaczcie. Reklamówka i to się nazywa wtórne uobecnienie wartości. Czyli mamy przedmiot i myślimy, główkujemy, co z nim jeszcze można zrobić.
Go przetworzyć.
Na przykład ktoś z papieru toaletowego może sobie zrobić z rolek, może sobie meble zrobić w domu, a nam na przykład reklamówka służy za po prostu torbę eksploracyjną, taką szpejowską. No i na tym to polega, żeby sobie ułatwiać pracę, a nie utrudniać. I kupować w markowych sklepach sprzęt za ciężkie, grube pieniądze. I zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Właśnie to tak, to jest to. Powrót do normalności. Tak. O, zobaczcie, jak to się pięknie komponuje. I co jeszcze można powiedzieć? Do tego też odpowiedni strój jest potrzebny. A więc tak. Takie jakieś, no Krzysiek ma bardzo dobre kalosze. Jakieś obleśne kalosze takie, gumofilce.
Do tego kurteczka.
Kurteczka z kreszu.
Z kreszu.
Taka na lumpie gdzieś kupowana.
I spodnie koniecznie dresowe, ale takie zwisające do kolan, tutaj w kroku.
Oczywiście w kroku.
I wtedy będzie to bardzo dobrze się komponować. Po takim wyjściu to już dla takich tych to proponuję napić się jakiegoś piwa tego najgorszego, na przykład kuflowe. Co tam jeszcze jest takie tragiczne? Złoty denat, złoty denar czy kuflowe i wtedy już jest po prostu gra gitara, nie? No, tak to wygląda. Lecimy dalej.
No to, panie Tadku, no niechże pan se siądzie, zjemy se tę szprotkę, no. <laughs> Chętnie, ale najpierw po dziabągu. <laughs> No to jest chłop z jajami, kurczę.
O, proszę bardzo. I pełna profeska, tak.
Pełna profesja, proszę Państwa.
Jest.
Idziemy zawsze lewą stroną, to pamiętajcie.
Na niektórych forach eksploratorskich ludzie nie znają się na żartach i jak zrobiłem sobie jakieś zdjęcie z reklamówką, to powiedzieli, że zobaczcie, co się teraz pojawiło.
I co?
A, muszę panu powiedzieć, rzeczywiście smutna sprawa. Ale wie pan, no, takie jest życie, proszę pana.
Że nowe, gorsze, straszniejsze zjawisko.
Bo?
No bo ludzie nie znają się na żartach i myślą, że jak człowiek reklamówkę pokaże, to wiecie, to złamany jest kodeks sztolniowca.
Wsio poszło i po ptakach.
Pozdrawiam wszystkich eksploratorów. Nie mam nic do was oczywiście, ale pożartować warto zawsze.
I bądźmy eko.
Bądźmy eko, pamiętajmy. Jedna reklamówka używana 10 razy to jest to.
Czekaj, czekaj.
Jedna ręka do przodu, a druga z tyłu.
Tak?
Tak. No i nogi tak na okrak, tak jakbyś, jak na raka szła, tak. Powolutku, dobrze. Idź, idź i do przodu. O właśnie, dobrze, dobrze. Fajnie. Do góry. No i do góry. No i teraz już śmiało już się wygrzebuj.
Uważaj plecy.
Uważaj na plecy i chodź.
Popatrz się.
Widzisz? I żyjesz.
Żyję, żyję, nie?
No. Zobacz, jakie świeże powietrze fajne na zewnątrz. Cieplutko jest, to nie mamy takiego, bo z rana było trochę chłodno, nie? A teraz słonko jednak wyszło i jest elegancko, nieprawdaż?
Tak.
O. No i co, Marysia, powiesz? Fajnie było w środku? Elegancko, nie? No, to widzisz.